Wybierasz się na pilates, ale obawiasz się, że nie wiesz, jak działa reformer? Opowiem Ci dzisiaj wszystko. To jest nasze łóżko, które właśnie nazywamy reformerem. To jest wózek, bardzo ważna jego część. Wózek jedzie, pamiętaj o tym. Ale żeby tak nie odjeżdżał, nakładamy sprężyny. Sprężyny regulują napięcie przy reformerze. Ja na zajęciach podpowiem Ci, którą sprężynę założyć, a którą trzeba ściągnąć, żeby było troszkę lżej albo płynniej pracować ruchem. Wózek też nazywam matą. Kiedy mówię, żebyś odłożyła ciało na macie, to właśnie o to mi chodzi. To są tak zwane shoulder bloki, czy też naramienniki, które przeważnie opieramy na ramiona, szczególnie na początku treningu. Tu mamy zagłówek, odkładamy na nim głowę, możemy go podciągnąć do góry, ale są ćwiczenia, przy których obligatoryjnie musi, musi być to odłożone. Tu już przechodzimy do naszych linek, a tu już mamy pętle, tak zwane też strapy. Tu jest duża pętla, tu jest mała pętla. Na treningu powiem Ci, którą założyć, czy dużą, czy małą. I odkładamy ją na te srebrne bolce. Tu możemy sobie wyregulować linki. Zawsze przed treningiem sprawdzamy, czy linki są ustawione równo. Przechodzimy dalej. Tu jest footbar. Przeważnie odkładamy stopy, stąd zresztą ta nazwa. Zaczynamy trening na odłożeniu stóp na footbarze. Wszystko Ci powiem, jak to wygląda. Możemy go też ustawić w innej pozycji, ale też będę mówić na treningu, na którą pozycję aktualnie odkładamy footbar, albo ewentualnie go odkładamy, kiedy nie jest nam potrzebny. Co jeszcze musisz wiedzieć? Mamy coś takiego jak box. Box odkładamy na łóżku, kiedy jest to potrzebne, w pozycji long, czyli w długim ułożeniu, zawsze blisko shoulder bloków, albo w pozycji short. Tak wygląda nasze łóżko. Zapraszam Cię, żebyś mogła to przetestować.